Ewelina, lato w pełni, wspaniała impreza, cudowny vibe. Jak ty się czujesz?
No fantastycznie, ja uwielbiam lato, nie znoszę zimy, naprawdę. Najchętniej kupiłabym jakąś chałupkę w Hiszpanii na przykład i uciekała z Polski, jak jest zima. Kocham lato, boli mnie, że zbliżamy się ku końcowi, bo strasznie szybko ten czas leci, nie oszukujmy się. Natomiast korzystam z lata jak się da w wolnych chwilach, między innymi dziś mam wolne, jutro mam wolne, więc jestem tutaj.
To w takim razie, gdybyś miała się zastanowić, to wakacje w Polsce czy za granicą i ile twoim zdaniem należy przeznaczyć na takie fajne wakacje?
Ojej, wiesz co, myślę, że biura podróży proponują nam naprawdę bardzo fajne wakacje za niewielkie pieniądze. Ja mam taką tradycję, że każdego roku święto zmarłych spędzam w Turcji. Jakoś zawsze tak wychodzi, że jakoś 28 października wylatuję, wracam mniej więcej 6 listopada, bo u nas już jest wtedy bardzo brzydko i zimno, a tam jest 30 stopni. I tak sobie wymyśliłam z koleżanką kiedyś, że będziemy sobie tak latać i jakoś jak do tej pory to wychodzi i powiem ci, że naprawdę, nie oszukując zupełnie, mieszczę się w 1500 zł za osobę z All Inclusive. A ja uwielbiam Turcję. Turcja nie jest drogim krajem dla Polaków i szczerze, jak czasami słyszę, jak moja ciocia na przykład ma ochotę spędzić tydzień w Sopocie i podlicza, ile kosztuje pobyt wiesz, w hotelu, na przykład takim Grand Hotelu, plus wyżywienie do tego nad polskim morzem, no to to są w ogóle gigantyczne pieniądze. A ja lubię dużo latać, lubię dużo podróżować, dlatego potrzebuję wydawać na to mniej. No oczywiście, jak kiedyś się zdecyduję na jakąś Brazylię czy nie wiem, Argentynę, to pewnie będę musiała dać więcej, ale ta Turcja naprawdę jest bardzo fajna i niedroga.